Pojawiła się nowa hipoteza o wyginięciu dinozaurów. Matt Custor opowiada. Wczoraj w lokalnym radio w Raciborowicach zorganizowano dyskusję publiczną, ale w trybie online. Józef Sznurek wziął w niej udział. Temat dotyczył zagadki wyginięcia dinozaurów. Wszyscy wiemy, że świat nauki posługuje się metodą hipotezy. Jedna z nich mówi, że dinozaury wymarły z powodu katastrofy. Jej przyczyną było uderzenie w ziemię olbrzymiego meteorytu. Wskutek czego doszło do zmian chemicznych atmosfery, powstało dużo gazów trujących oraz doszło do redukcji działania promieni słonecznych, gdyż pojawiły się ciemne chmury. Z tego powodu zanikła roślinność jako źródło pożywienia i powoli dinozaury wymarły. To oczywiście skrótowe podejście do tej hipotezy. Świat nauki stanowczo stoi na tym stanowisku i akceptuje bezkrytycznie ową teorię. Jednak zdaniem Sznurka to jest tylko hipoteza, a przy pomocy hipotezy nie można formułować żadnej definicji i tym bardziej przeprowadzać dowodzenia. To błąd logiczny, zwany jest on w logice petitio principii. Skoro świat nauki dopuszcza powyższą hipotezę o wyginięciu dinozaurów i na bazie tej hipotezy buduje teorię naukową, zatem Józef Sznurek, biorąc pod uwagę rzekomą zasadność każdej hipotezy, przedstawił własną. Jego zdaniem to Matka Ziemia, która posługuje się logiką opartą o prawa fizyczne materii biologiczne, stworzyła w procesie przemian przyrody, zwaną potocznie lub rzekomo ewolucją. Nie każda zmiana jest postępem, dlatego nie musi być zwana ewolucją. Własny system obronny chroniący ją przed zagładą. Matka Ziemia wymyśliła bicz Boży, którym jest kontrola zagrożenia przed czynnikami szkodliwymi i ich redukcja. Ona opiera się na niszczącym działaniu wirusów. Dinozaury stały się pasożytami na Ziemi. Do tego wydzielały trujące gazy w wyniku naturalnych procesów trawienia i pozostawiały fekalia powodujące zanieczyszczenie atmosfery wskutek powstawania tych gazów. Zatem jako szkodnik musiały być usunięte. Nikomu się ta teoria nie podobała, podobnie jak wiele innych głoszonych przez Sznurka. Jednakże podkreślił on, że można doszukać się analogii z czasami współczesnymi. Nie jest wykluczone, że pojawienie się śmiercionośnego wirusa COVID dziewiętnaście ma na celu likwidację niebezpiecznego szkodnika w świecie przyrody, jakim jest gatunek Homo sapiens, istoty do, dążącej do samozagłady oraz nieodwracalnie niszczącej świat przyrody. Na przykład w morzach jest już więcej plastiku niż ryb. Czy trzeba więcej argumentów?
Hipoteza Józka Sznurka pozostaje tylko w sferze fantazji, ale z jednym się należy zgodzić, że homo sapiens, który na drodze setek milionów lat trwającej ewolucji życia na Ziemi od form prostych do złożonych, posiada geny gadzie. Inaczej nie nazywano by ludzi ty gadzie, ty żmijo. Coś w tym jest. A one pochodzą od dinozaurów, naszych poprzedników w świecie ewolucyjnego ciągu. Zatem drżyjmy przed gniewem Matki Ziemi, powiedział Józek na zakończenie. Postscriptum. Niniejszy tekst nie odzwierciedla poglądów autorów, lecz jest skrótową relacją, ale wiarygodną, bo uwierzytelnioną z wystąpienia Józka Sznurka w radio lokalnym w Raciborowicach, a to różnica. Wszelkie zażalenia i uwagi należy kierować do redakcji Nowin Raciborowickich lub do redakcji lokalnego radio w Raciborowicach. Dane teleadresowe są w internecie.